Górskie Pogotowie, słucham.
Zszedłem ze szlaku na Luboń i chyba skręciłem nogę. Nie dam rady dalej iść.
Land Rover 36, zgłoś się dla 00.
Zgłaszanie 36.
Jurek, na Perciu Borkowskiego w górnej części na żółtym szlaku jest pan poszkodowany z urazem nogi, nie może się sam poruszać. Mamy jego dokładne współrzędne, ponieważ skorzystał z aplikacji Ratunek, więc wyślę wam SMS-em wszystkie dane.
Dobra, my się pakujemy i wyjeżdżamy.